Witam Was, duszki, poczytuszki. Ostatnio często trafiam na tematykę dla dzieci. Być może dlatego, że Dzień Dziecka za pasem. Między innymi z tego powodu wybrałam się do wydawnictwa Martel i sprawdziłam, czym szczególnym ono się wyróżnia. Dla swoich skarbów znajdziecie tutaj mini bajeczki, bajki, baśnie i rozmaite opowieści. Są między innymi książeczki tematyczne, na przykład o pszczółce Gai w opałach albo o orce w wannie. Są książeczki edukacyjne z dźwiękiem mm-mm, lub bez, a nawet książeczki kontrastowe dla maluszków. No i kolorowanki! Te są nawet w rozmiarze X X L. Ale co najważniejsze, także jakość w wydawnictwie Martel jest w rozmiarze X X L, bo wydają na gatunkowym papierze i mają przepiękne ilustracje. A urzekła mnie wprost ich seria w twardej oprawie Legendy Polskie. I co jeszcze zwraca uwagę, to w środku, tak, te ilustracje piękne, ale także duży i wyraźny druk. A więc babcie i dziadkowie, a także okularnicy powinni być usatysfakcjonowani, bo będzie im się wygodnie czytało. Duszki poczytuszki. Zapraszam Was do wydawnictwa Martel z Kalisza, wydawnictwo, które przywraca modę na czytanie książek.